Czarodziejska kura, lis i zła babuleńka. Autor Marek Wnukowski, czyta Monika Bartkowicz-Krzysztof. Dawno temu, za lasami, za górami, za morzami, żyła sobie babuleńka w starej chatce, samiuteńka. Żyła w lesie, w chatce z drewna i podobno była wredna. Plotka głosi, że komary nawet babcie gryźć nie chciały. Wszyscy bali się staruszki. Ta, choć miała chude nóżki i drobniutkie bardzo dłonie, miała siłę jak dwa słonie. Była chuda i szczerbata, brzydka jak jej stara chata. Ale wzrok, słuch, mimo latek, miała wciąż jak nastolatek. Oraz pomarszczoną skórę i trzymała w domu kurę, która w każdziutką sobotę jajko jej znosiła złote. I choć jaj się uzbierało, to jej ciągle było mało. Kura bardzo się starała, ale coraz mniej sił miała. A co? Myśli biedna kura i rwie z nerwów swoje pióra, jak nadejdzie ta sobota, gdy nie będzie jaj ze złota. Już to widzę, jak się złości, wiem, nie będzie mieć litości. Tego mi nie podaruje, rosół ze mnie ugotuje. Nie ma co, czas się pakować i się stąd ewakuować. Jutro, w piątek, tuż po świcie, już mnie w chatce nie ujrzycie. I faktycznie, gdy staruszka w piątek rano wyszła z łóżka, kury w domu już nie było. Oj, zrobiło się niemiło. Wrzask staruszki echo niesie, krzyki słychać w całym lesie. Niech ja dorwę tego ptaka! Będzie jeszcze gorzko gdakać. Z brzegu lasu, w starej jamie, lisek swoje miał mieszkanie. Gdy usłyszał, co się stało, to aż w sercu mu zagrało.
Rzekł do siebie. Drogi panie, wiem, co zjesz dziś na śniadanie. Zerwał się na równe nogi i opuścił jamy progi. Oddech wziął przez nos, głęboki, i wywęszył zapach kwoki. Ruszył w jej kierunku wściekle, czując, jak mu ślinka cieknie. A tymczasem biedna kura ciągle biegnie, gubiąc pióra, ale coraz wolniej człapie, ledwo już powietrze łapie. Taki dystans nie dla kury, wszystkie bolą mnie pazury. Czas odpocząć, choć na chwilę, rosy z liści się napije. Przykucnęła przy pniu świerka, jakiś ptaszek nad nią ćwierka. Dziobem głaszcze swoje pióra, gdy wtem aż jej ścierpła skóra. Lis wyskoczył gdzieś zza krzaka. Witam szanownego ptaka. Cóż to, kurko, zabłądziłaś? Bardzo za mną się stęskniłaś? Bo ja właśnie tu, kochanie, się rozglądam za śniadaniem i niestety zdaje mi się, jesteś w moim jadłospisie. Zaczął zbliżać się do kury. Już wystawił swe pazury. To ostatnie są jej chwile. Zaraz lis w nią zęby wbije. Nagle, cóż to, kura siada i tak do rudzielca gada. Wiem, że pora na śniadanie i ja miałam być tym daniem, ale mam ja propozycję. I na lisa patrzy chytrze. Oszczędź, proszę, moje kości, a ja w dowód swej wdzięczności sprawię, że będziesz bogaty. Złote będziesz miał komnaty. Co zapragniesz, będzie twoje. Masz ty na to słowo moje. Lis podrapał się po głowie. Cóż mi, kuro, po twym słowie? Chcesz sprytniejsza być od lisa? I chcesz, bym nic nie zjadł dzisiaj? Prawdę mówię, rzekła kura. Mogę przysiąc na swe pióra. Choć mam wygląd zwykłej kury, nie znasz drugiej mej natury.
Wiem, gdzie mieszka babuleńka w starej chatce, samiuteńka. Wiem, bo razem z nią mieszkałam. I dziś rano od niej zwiałam. Regularnie, co sobotę, jajko jej znosiłam złote. Ona trzyma je w piwnicy i codziennie wszystkie liczy. Złóż przysięgę, ale szczerze, że mnie nie zjesz na wieczerze. To, gdzie chatka stoi, wskażę. Chcesz? Pójdziemy do niej razem. Dobrze, rzekł lis, już ci wierzę, że to wszystko mówisz szczerze, więc przysięgam ci tu ładnie, pióro z głowy ci nie spadnie. Lecz uważaj, bo staruszka, chociaż ledwo wstaje z łóżka, to ma w sobie moc atlety, zrobi z ciebie dwa kotlety. Jak cię dorwie w swoje ręce, nikt cię nie zobaczy więcej. Musisz, owszem, być odważny, ale bardzo też uważny. Lisy sprytne są z natury, wiedzą o tym również kury. Nocą wejdę do piwnicy, skradnę złoto czarownicy. Idźmy zatem, szkoda czasu. Chatka jest na końcu lasu. Zaprowadzę cię tam chętnie, choć się boję babci wstrętnej. Gdy dotarli, zmierzch zapadał. Lis cichutko się zakradał. Kura w krzakach się schowała i z nich wyjść nie zamierzała. W chatce tliła się świeczuszka. A czy była w niej staruszka? Może szuka kury w lesie? Może chrust do domu niesie? Muszę sprawdzić, na czym stoję, choć przyznam, ciut się boję. Może śpi już w łóżku smacznie? Idę się rozejrzeć bacznie. Lis pokonał płot drewniany i przybliżył się do ściany. Przytknął ucho, zmrużył oko i uśmiechnął się szeroko, bo zza ściany słychać było, jakby stado wilków wyło. Tak chrapała babuleńka w swoim łóżku, samiuteńka.
Lis przyklasnął aż z wrażenia. Nie mam czasu do stracenia. Choć jest noc, to w tej ciemnicy widzę okno od piwnicy. Wejdę przez nie. Teraz oto i poszukam, gdzie to złoto. Wśliznął się lis bardzo cicho. Ale cóż to? Co za licho? Słyszę oddech czyjś w piwnicy. Czyżby oddech czarownicy? I nie słyszę już chrapania. Lis ze strachu aż się słania. Nagle, za sprawą latarki, grzbietem lisa przeszły ciarki. Światło oczy oślepiło i go strasznie wystraszyło. Oto stoi przed nim babcia. W drugiej ręce trzyma kapcia i uśmiecha się pod nosem. I przemawia cierpkim głosem. Dobry wieczór, panie lisie. Masz kłopoty, zdaje mi się. Chciałeś okraść babuleńkę. Przeliczyłeś się troszeńkę. Przechytrzyłam cię, nie spałam. A chrapanie udawałam. Usłyszałam was z daleka. Przeczuwałam, co mnie czeka. Wołaj kurę, twą wspólniczkę, niech odwiedzi też piwniczkę. Rano przyjdzie pan leśniczy, już on z wami się policzy. Powiem ci na koniec, bratku, że to złoto chcę dać w spadku, na schroniska, na szpitale, ja dla siebie nie chcę wcale. Może część dam owsiakowi, wspaniałemu człowiekowi, co orkiestrą dyryguje, ludziom życie wciąż ratuje. Zobaczymy. Czas pokaże, komu je przekażę w darze. Mam nadzieję, że pomoże ludziom, którym jest dziś gorzej. Zapamiętaj jeszcze jedno, w tym tkwi sprawy całej sedno. Nie uroda ludzi zdobi, ale to, co człowiek robi.